Jak przygotować zadanie, w którym student najpierw pobiera plik, a potem przekazuje go do oceny? Jestem zalogowany na platformie. Po lewej stronie wybieram sobie ćwiczenia. Mam dodaj ćwiczenie. Dodaję sobie zadanie z obliczeń. Daję zatwierdź. Zadanie zostało dodane. Mogę sobie teraz kliknąć, kiedy zostało stworzone i po tej dacie stworzenia pojawi mi się tutaj jako pierwsze. W E mogę zmienić nazwę, X-em usunąć, a strzałką przechodzę do zadania. Mogę teraz dodać element zadania. Jeżeli dodam H T M L tekst, mogę wstawić opis do takiego zadania, a gdy wstawię załącznik, to zamieszczę plik, który chciałbym, aby studenci pobrali. Mogę go wybrać, e, z bezpośrednio z dysku komputera lub z biblioteki mediów. Tu się znajdą wszystkie pliki, które już wcześniej były przeze mnie zamieszczane. Klikam Wybierz pliki, wybieram sobie z dysku folder, w którym mam plik z zadaniem, zaznaczam to zadanie, klikam Otwórz. Plik został załadowany do mojej biblioteki. Klikam Użyj wybranego pliku. Wpisuję sobie tutaj, e, tytuł tego zadania. Ja nazwę go zadanie z obliczeń. Tutaj mogę wstawić opis. Wykonaj obliczenia. Zatwierdź. Został dodany element, w którym student pobierze sobie plik Excela do swojego komputera i wykona w nim obliczenia. Następnie dodaję element plik od studenta i tu sobie piszę zamieść plik z obliczeniami. Mogę dać opis, ustawiam sobie punktację, ja daję pięć punktów za to zadanie, klikam zatwierdź. Następnie tak przygotowane zadanie muszę zamieścić w grupie. Przechodzę sobie na Twoja edukacja, wybieram grupę, w której chcę zamieścić ten plik, przechodzę sobie do ścieżki dydaktycznej, u mnie to będą ćwiczenia i tutaj klikam sobie dodaj element ćwiczenie. Z listy, e, ćwiczenie z kreatora wybieram sobie to zadanie, które przygotowałem, klikam zatwierdź. Takie zadanie zostało zamieszczone studentom w grupie.